Proszę o zabranie głosu pana senatora Bogdana Pęka.
Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Chociaż to śmiertelnie poważna debata, to nie mogę sobie odmówić na wstępie pewnego skojarzenia. Pamiętacie Państwo, był taki film Seksmisja. I jak widziałem dzisiaj panią minister Fuszarę, to jako żywo mi się przypominała ta, ta feministka, która krzyczała wielkim głosem: Kopernik była kobietą. Kopernik była kobietą. Proszę Państwa, ja jestem biologiem z wykształcenia. Za moich czasów jeszcze się przyzwoicie kształciło ludzi. Jeżeli ktoś mi powie, że istnieje płeć społeczno-kulturowa i że są na to dowody naukowe, to nazwę go po prostu kłamcą. To nieprawda. Nie ma żadnej płci społeczno-kulturowej. Jest płeć biologiczna, reszta to są po prostu wymysły. Dlaczego się więc wprowadza? Dlaczego się wprowadza owo pojęcie? Ano po to, żeby wmówić społeczeństwu na podstawie dekretu, że taka rzecz istnieje. Tylko nie da się tego zrobić z nami. Trzeba to zrobić od sześciu lat. Stąd szkoła dla sześciolatków i obowiązkowe nauczanie w tymże właśnie duchu. Proszę Państwa, historia ludzkości odwieczna kreowała pewne stereotypy zachowań, kreowała różnego rodzaju zachowania, wierzenia religijne i tak dalej, i tak dalej. W żadnym modelu, który się przez te tysiąclecia czy dłuższym okresie czasu kształtował, nie wykształciło się takie pojęcie, jakie dzisiaj usiłują, usiłują wymyślić ludzie, którzy źle ludzkości życzą. Już pamiętamy, był nawet matriarchat swego czasu, ale on rozróżniał płci. Dawał tylko przewagę polityczną kobietom. To doświadczenie się skończyło. W pozostałych, w pozostałych wiekach kreowano, kreowano inny model. I proszę Państwa, akceptować obyczajowość narzuconą przez pewne mniejszości, które nawet nie podają nazwiska. Bo jak pani minister tłumaczyła, że tam w Radzie Europy nie ma autora, otóż jest. Każdą ustawę, każdy pomysł, każdą rezolucję prowadzi jeden człowiek. I od jego nazwiska ona jest nazywana. Tak samo jest w Parlamencie Europejskim. Za każdą z tych rozwiązań, które mieszczą się w tym szerokim pojęciu gender, stoją albo nawiedzone feministki, Albo wojujący ateiści, albo potężne lobby homoseksualne, które jest tam chyba największą zorganizowaną siłą. I proszę Państwa, spójrzmy na to spokojnie, bez jakichś takich nadmiernych emocji. Czy model jakikolwiek w tej, w tej odwiecznej historii ludzkości, nie oparty na rodzinie, na pewnej grupie związanej genetycznie, związanej rodzinnie, związanej interesami, został wykreowany, wykształcony i sprawdził się? Ci, którzy dążą do rozbicia, osłabienia rodziny, rozumianej jako związek kobiety i mężczyzny, źle życzą rodzajowi ludzkiemu. To jest początek dekadencji, to jest początek erozji naszej cywilizacji. Spójrzmy przecież na te, na te wszystkie celebrytki, celebrytów, którzy kreują model singla albo wolnego związku. Dzieci urodzone z takiego związku są ofiarami, które cierpią i ich jestestwo, ich wzorzec moralny, ich zachowania przyszłe nie są naturalnymi i są znacznie osłabione w stosunku do dzieci pochodzących z normalnych rodzin. Zerwanie więzi pokoleniowych, zerwanie więzi cywilizacyjnych, zerwanie odwiecznych, narzuconych prawem naturalnym rozwiązań prowadzi do degrengolady moralnej, intelektualnej, a co za tym idzie, do upadku realnej demokracji. Pani minister, ja, ja pani zacytuję wielkiego wieszcza polskiego i radzę pani od czasu do czasu się zastanowić nad tym, zanim będzie nas pani nauczać, że ta płeć społeczno-kulturowa to jest obiektywna rzeczywistość naukowa. Kto chce iskier z czarta kuźni, by wypalić czarta moc, ten mądrości wiecznej bluźni, ten świat w większą wpędza noc. To, co wy chcecie zrobić, powołując się na akceptowalne ze wszechmiar zamiary, no przecież wszyscy cywilizowani ludzie są przeciwko jakiejkolwiek przemocy, a zwłaszcza przemocy wobec kobiet. Tymi narzędziami nie tylko tej przemocy nie, nie zmniejszy, ale ją wręcz zwiększy, bo Pod wpływem tych rozwiązań nastąpi dalsza erozja rodziny, która jest jedynym obszarem kształtującym w naturalny, normalny sposób przyszłe pokolenie. Opowiadają mędrcy, że takie będą narody i społeczeństwa, jakie młodzieży chowanie. Nie chcecie tego zrozumieć? Nie rozumiecie tego? Nie. Służycie ze złej woli temu modelowi, który ma zniszczyć realną demokrację, doprowadzić do takiej degrengolady intelektualnej, żeby ludzie nie byli zdolni do samodzielnego myślenia, czyli krytycznej oceny faktów i żeby się godzili na to, co się stało w wyniku pomysłów lewackich i lewicowych, gdzie jeden procent posiada ponad połowę własności światowej i jeszcze ta przewaga rośnie. Gdzie erozji pod, poddany został system nauczania, nawet na uczelniach wyższych, gdzie zanika poszukiwanie prawdy i gdzie ponad tym wszystkim, jak, jak duch zły ponad wodami, unosi się gender i nowe ideologie wrogie ludzkiemu rodzajowi. Ja będę oczywiście przeciwny temu rozwiązaniu i uważam, że to, co naprawdę trzeba dzisiaj zrobić, i mówię to do, do rządu, który rządził już osiem lat, to pomyśleć o tym, dlaczego trzydzieści procent rodzin wielodzietnych żyje w skrajnej biedzie. Dlaczego kilkaset tysięcy dzieci cierpi z niedożywienia? Dlaczego? Dlaczego osiemdziesiąt procent małych dzieci ma próchnicę, bo nie ma dentystów w szkołach? O tym nie myślicie. To naprawdę może poprawić sytuację. Tylko podniesienie dobrobytu, dochodów ludności, wzmocnienie rodziny, danie pracy może, może zmniejszyć napięcia w rodzinach i zmniejszyć, zmniejszyć to, z czym chcecie walczyć, a więc znęcanie się nad kobietami czy, czy może nad mężczyznami. A tylko zdrowa rodzina, oparta na zdrowym fundamencie ekonomicznym, może wychować zdrowe, sprawne, zdolne do poprawy bytu następnych pokoleń. Pokolenie ludzi, którzy poznali miłość, poznali ciepło rodzinne, bo wszelkie pomysły komunistyczne od słynnej rewolucji październikowej, które mówiły, że zbudujemy nowego człowieka w oparciu o zniszczenie odwiecznych zasad, zawsze prowadziły do złego. Zawsze prowadziły do złego i do tego dopuścić nie można. Na koniec sentencja polityczna. Myślę, że jeżeli to przegłosujecie, bo to wcale nie jest takie pewne, mam nadzieję, że nie przegłosujecie, Ale jeżeli to przegłosujecie, to pan prezydent, ratując się z opresji, przekaże to do Trybunału Konstytucyjnego. A ten choćby, choćby bardzo nie chciał, to wykaże niekonstytucyjność kilku, kilku zawartych tam rozwiązań. Mówili tu ode mnie znakomi-, o tym znakomici prawnicy. Także chciałbym jeszcze na koniec powiedzieć, że jak dojdziemy do władzy, a to przeprowadzicie, to jedną z pierwszych rzeczy, którą usuniemy z polskiego prawodawstwa, to będzie właśnie to rozwiązanie. Nie pozwolimy, póki żyjemy i póki mamy wpływ polityczny, na degrengoladę intelektualno-moralną i na narzucanie wzorców, które z natury rzeczy nic dobrego nie wprowadzą, natomiast wprowadzają obce wzorce, obce zło, które demoralizuje społeczeństwo i rozbija rodzinę.
Dziękuję, panie senatorze.